Artur Zyskowski, wysportowany przedszkolak. Przedszkolaku mój ambitny, niesłychanie jesteś sprytny. Odkąd wstaniesz z łóżka, ćwiczysz. Czyli biegasz, skaczesz, krzyczysz. Mama ciebie nie dogoni. Nawet gdyby stado słoni o ich siłę poprosiła, ciebie by nie dogoniła. Kto się rusza, ten jest zdrowy. Niepotrzebny wózek nowy, dotrze on gdzie tylko zechce, nawet tam, gdzie tata nie chce. Sport dla ciebie? Jasna sprawa, naturalna to zabawa. Pełen życia jesteś, silny, w swoich psotach nieomylny. Gdy dorośniesz, to pamiętaj, niech cię fast food nie opęta, dzięki temu każdą chwilę spędzisz w zdrowiu bardzo mile. Czytał oczywiście Tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka. Jeśli podoba Ci się to, co robię, wpisz w Google krzyżyk Tata Mariusz i wybierz najwygodniejszą ścieżkę do pozostania na bieżąco. Ilisku, dzięki, że jesteś i do usłyszenia.